Cześć, witajcie, siemanko, dziś będziemy grać BeamNG Drive na trybie kariery. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapek w górę, subskrypcji oraz komentarzy. Jeszcze jedna taka bardzo ważna informacja, że będę zmieniać nazwę kanałów z Playergames038 na Świat Pikselów. Tak, Świat Pikselów. No i tyle. Więc się rozsiądźcie wygodnie. Życzę miłego oglądania. Dobrze, tutaj mamy jakiś career mode, early access, nie wiem, jak się czyta, welcome to jakieś durnoty, oczywiście, pam, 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 dobra, pomijamy to, przechodzimy do auta, no, halo, ludzie, dobra, teraz dajemy F, ojej, nie chcę E, nie chcę E, teraz C, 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 wszystko, no. No, halo, daję up. Halo, daję up. T, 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 T. Dobra. Oczywiście jakieś durnoty. Tak mieliśmy zrobić. No, poczekajcie chwilę, nie? Dobra. Już. No teraz R. No i co tu mamy zrobić niby? No co tu mamy zrobić? Chyba tu. Teraz a, repair. Zrobione. Wszystko git. Dobrze, dobra, dobra. Dobra, można jechać chyba. M, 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 M. Dobra, co tu piszę? W, S, R, R, W, S. A, okej, tu, gdzie tu jest tu? No, halo. Dobrze, pyk. Mapa. To. O. I sztuczka ekstralala. Tutaj musimy sobie skręcić. O.
Ło! I pyc. Oczywiście to będzie na parę odcinków rozłożone tam na 3 czy tam 4, dajmy na to. Tu mamy zaparkować. A zapomniałam wam na początku powiedzieć, że będę to... Powinienem to zresztą na początku powiedzieć. Przed chwilą wam mówiłem, że po prostu no, że będę co robić na odcinki. No jest git, teraz możemy odpalać auto. Z piskiem opon ruszamy. Tak. Tak. No i pyc. Dobra. Left, right. To Apex full. Ojej. Naprawdę musimy zatankować te auto do pełna. Oho, ho. Bip. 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 I bip. No dobra, zatankujesz to marne auto do pełna. No halo. Co tu mi jest? Skakuje. Ojej. I hyc. I auto do naprawy, jak się nie umie jeździć. Ło! I ruszamy z piskiem opon. A co? My musimy włączyć tego złoma. No, tankujemy. No, tankujemy. Do pełna. No, jest git. Dobra, dobra, zupa z bobra. I w drift. Tutaj wejdziemy sobie. Ła, na ręcznym. Uj, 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 w drift. Oj, daj, oj. No dobra. Start challenge. <laughs> A co? Można jechać. Musimy szybko dojechać. O nie, nie, nie. Tylko 9 minut mamy. Jezu, chłopie, starze. Nie mam czasu czekać na czerwonym. Jedziemy sobie, a co? I 6000. Boczkiem wyprzedzimy, jak zwykle. Ile to ma biegów? 4, a jak? 4 biegi. Co za... O, czwórkę. Ła! Ła! Chłopie, zastanów się, jak jedziesz. Panie, jeżdżę głupio, tylko ty. A, tutaj pojedziemy. Oj, to, oj, to, oj, to, oj, tara, ta, ta, ta. Ta, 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 ta. I pojechaliśmy do Wrocławia i z powrotem normalnie. I pyc, i hyc, i pyc, i hyc, i pyc, i hyc, i pyc, hyc. Pyc, hyc, pyc, hyc, pyc, pyc, i hyc, i pyc, hyc, pyc, i hyc, pyc, pyc, i 100 lat później nadal jedziemy. What the hell? A wrzucimy jedynie. Można jechać. Oj, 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 oj. I w 3 minuty. I tak to się jeździ, no. No i zgaszone. Dobrze, subcio. U.
Nawet, nawet. Dobra, dobra, zupa z bobra. Z lepsza z wieprza. Chodzimy sobie tu. Dobra. Jeju. Co mają? 5 aut na krzyż. O! Oj, takim kowecikiem można jeździć. Nie wiem, do czego to auto No. Przejedziemy się tym. Sprzedamy tamtego. Kupimy tego. I w pęd. No zajechaliśmy, no i co dalej? Pyc. Dobra. Siadamy. Aha. No. Polisę. No, halo. Dobra. No. No, halo. No. A tu się zacięło. Halo. No. No, jest. Cięło się, ale już się odcięło. Dobra. Nie chcę mi się tego czytać oczywiście, jak zwykle. Wykupimy sobie jakąś polisę. Dobra. No, gdzie tu się zamówi? 100. Wszystko dajmy.
O nie, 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 nie. Ja na 100 kilometrów nie będę ten brać. O. Zapłacę te marne 70 zł. No. I można jechać. O! Ej, pyc! Zobaczymy, czy mnie obejmuje polisa. Tak, tak, to jedziemy z Bricomarché. No. O, jedziemy! Tylko że coś tutaj nie ma tego Bricomarché. O, i chuc. I puc. No, i gdzie tu mam wjechać? O, i się wjeżdża do Bricomarché. Piskiem opon. No dawaj, dawaj, dawaj. Łubudu. I łubudu. Wejdziemy sobie na górę. I łubudu. Nic. Nic ci nie szkodzi. Nie moja wina. Nie moja wina. No nie, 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 tu. Nie, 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 proszę, nie, nie, nie. Hamuj, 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 halo. Jeśli wam się odcinek spodobał, stawcie lajka, górę, suba oraz komentarz. Cześć.